Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wakacyjnie, urlopowo pozdrawiam wszystkich słuchających, zgłębiających Słowo Boże. Przygotowujemy się do piętnastej Niedzieli Zwykłej. Swoje rozważanie chcę skoncentrować na drugim czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan, pierwszy rozdział, wiersze trzy czternaście. Są fragmenty w Biblii o szczególnym zagęszczeniu teologicznym, o szczególnej głębi. Myślę, że ten fragment, który zaproponowałem do rozważania, ma taką głębię, szokującą treść. Nad każdym z tych wyrażeń można by się zatrzymać. Pierwszym sformułowaniem to, że Pan Bóg nas błogosławi błogosławieństwem duchowym. Rzeczywiście zdanie, które mówi o opiece Bożej, o towarzyszeniu. Jeżeli Bóg nam błogosławi, cóż złego może nam się stać? Przypominamy sobie inny fragment z listu świętego Pawła do Rzymian. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? To błogosławieństwo Boże nam towarzyszy także w trudniejszych sytuacjach, także w kryzysie, w próbach, doświadczeniu i oczywiście w nadziejach, radościach i pokoju, który przeżywamy. W nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, byśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Szokujące zdanie, które ma swoją głębię. Bóg wybrał nas, wybrał nas, byśmy byli Bożymi, byśmy byli pięknymi. Wybrał nas przed założeniem świata. Świat nie istniał, a Bóg o nas myślał, Bóg kochał nas, Bóg pragnął każdego z nas. Bóg cieszy się każdym z nas i przeznaczył nas dla wysokiej miary życia Bożego, chrześcijańskiego, ludzkiego, dla świętości, dlatego, żebyśmy byli piękni. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów. Z miłości. Motywem działania Pana Boga jest zawsze miłość, jest zawsze to pochylenie nad, nad każdym z nas, nad człowiekiem. Bóg wciąż służy człowiekowi. Przypominamy sobie scenę, jak Jezus umywał uczniom nogi i wciąż się to dokonuje. Jesteśmy synami, córkami Bożymi. Szokujące zdanie, które ma swoją głębię. Co to znaczy być synem, dzieckiem Bożym przeznaczonym na to, aby kiedyś cieszyć się chwałą nieba. Trzy razy w tym fragmencie, który rozwa- rozważamy, wybrzmią słowa, że istniejemy, żyjemy ku chwale majestatu Jego łaski. Istnie, istniejemy ku chwale. Jakieś wielkie dowartościowanie człowieka, jakieś wielkie dowartościowanie każdego z nas, jakiś głęboki humanizm. Każdy z nas jest piękny, wyjątkowy. Człowiek jest chwalbą Boga. Każdy człowiek yy, jak gdyby wypowiada Panu Bogu chwałę. Chwała Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Ta chwalba Boża rośnie przez życie każdego z nas.
O, można by także powiedzieć i przypomnieć tą sobie tą szczególną prawdę, gdy żyjemy w łasce uświęcającej, żyjemy w tej niewinności wewnętrznej, to każdy z nas jest mieszkaniem Trójjedynego Boga. Szczególnie tą prawdę przeżywała błogosławiona Elżbieta od Trójcy Przenajświętszej. To zamieszkanie Boga w człowieku. Człowiek jest chwalbą Pana Boga. Piękna prawda, przeżywajmy ją, zwłaszcza ci, którzy przyjmują Komunię Świętą, niech, niech często rozważają tę prawdę, że stajesz się mieszkaniem Boga. Bóg w tobie mieszka, Bóg w tobie zamieszkuje. Ci, którzy jakoś tam trwają w grzechach, słabościach, no myślę, że to jest proste zaproszenie, idź do spowiedzi, nie, nie chciej żyć w grzechach, nie chciej żyć w przeciętności, w marazmie. Bóg chce zamieszkać w tobie i myślę, że tym warunkiem jest yy, comiesięczna spowiedź. No, na wakacjach pamiętajmy o, także o comiesięcznej spowiedzi, więc o tym królowaniu Boga w sercu. Zostaliśmy naznaczeni pieczęcią Ducha Świętego. Pierwsza pieczęć Ducha Świętego to sakrament chrztu, sakrament bierzmowania i oby ta jakość pieczęci w nas się wciąż pogłębiała czy wzrastała, bo przecież Duch Święty zapraszany przychodzi, aby nas uświęcać, abyśmy byli piękni. Pięknie jest też myśleć o odkupieniu. Fragment, który analizujemy, mówi o cenie krwi Jezusa, cenie odkupienia. Jak ważny jest człowiek, który, skoro sam Syn Człowieczy, Syn Boży przyszedł odkupić człowieka. Pamiętamy cenę odkupienia człowieka, cenę y, miłości i otwarcia niebios dla człowieka, to ofiara Jezusa Chrystusa na, na krzyżu. W czasie mszy świętej uobecniamy mękę, śmierć, zmartwychwstanie Chrystusa, zesłanie Ducha Świętego. Wszystko to przeżywamy razem. Zachęcam każdego z Was do analizy, zatrzymania się nad tym natchnionym tekstem, ucieszenia się sobą. Bóg wybrał nas przed założeniem świata, byśmy byli święci i nieskalani. Drugim tematem piętnastej Niedzieli Zwykłej, którą dostrzegam, to posłannictwo Kościoła, to misja Kościoła. O tym mówi pierwsze czytanie i Ewangelia. Amos słyszy z ust Amazjasza, kapłana z Betel, nieprzychylne słowa. Tak to jest, że prorocy nie zawsze odnajdują przychylność, nie zawsze odnajdują właściwy grunt dla swojego funkcjonowania. Przypominamy sobie słowa Pana Jezusa: nie jest mile widziany prorok w swojej ojczyźnie.
Ewangelia także opowiada o misyjności, posłannictwie Kościoła. Widzimy, jak w skromnych warunkach Jezus posyła uczniów, aby głosili Ewangelię. Bardzo skromna rzeczywistość materialna, doczesna. Przykazał im, żeby nic sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Jak mówi papież Franciszek, prawdziwa, lekka kawaleria jest zdolna budzić świat z jakiegoś takiego posiadania majętności ku wolności dzieci Bożych. Prerogatywa to głoszenie Słowa Bożego, to przepowiadanie. I prerogatywa, którą daje Jezus, to władza nad duchami nieczystymi i łaska uzdrawiania. Piękny jest Kościół, który doświadcza mocy. Życzmy sobie tej mocy, życzmy sobie doświadczenia i posługi Kościoła mocnego, bo przecież Kościół ma tę moc od Boga obecnego w Kościele. Myślę o niektórych chrześcijanach, którzy doświadczają słabości, jakiejś takiej niemocy, marazmu. Są osoby, które mówią, że jakiegoś grzechu nie potrafią się dźwignąć, tkwią w jakichś słabościach, jak gdyby Kościół sakramenty nie dawał łaski Chrystusa. Bądźmy pewni, że ta łaska jest. Nigdy się nie zniechęcajmy. Lekarstwem na to jest pokorne przychodzenie do Jezusa wciąż i wciąż, aż nastąpi przełom. Pokorne przychodzenie do Chrystusa. Myślę, że także na, nawet porażki, nawet jakieś grzechy, słabości są okazją większego panowania Pana Boga w nas. O tym mówiłem tydzień temu, gdzie bardziej rozlał się grzech, tak jeszcze bardziej rozla, rozlała się łaska, bo tak chce Pan Bóg. Pan Bóg chce być obecny w naszych ranieniach, grzechach, słabościach, chce zapełnić te miejsca inną rzeczywistością zupełnie przeciwną. Bądźmy tego pewni. Bóg jest z nami. Wzbudzajmy nadzieję, wzbudzajmy ufność do Boga. Klucz jest w tym śmiałym przychodzeniu do Chrystusa i śmiałym rozpoczynaniu na nowo. Yy, przypomina mi się yy, dawna, dawna piosenka yy, młodzieżowa. Kochać to znaczy powstawać. Kochać to znaczy powstawać. Nic, że się nie udało, nie tkwi w grzechu, nie tkwi w słabości. Wstawaj, idź dalej, a wierność, wytrwałość da błogosławiony owoc.
Kochani, przypominam, że jest czas urlopu, wakacji. To jest dobry czas, dobry czas, żeby częściej Biblię, sięgnąć po Biblię, jakąś dobrą książkę religijną poczytać. To jest dobry czas, żeby udać się w jakieś ustronne miejsce na skupienie, na rekolekcję. To jest dobry czas, by bardziej zbliżyć się do Boga. Czas rekolekcji, skupień. Czas też poznawania Pana Boga w pięknie przyrody, w otaczającej rzeczywistości. Stąd lubię nagrywać filmiki z parku, bo przecież ktoś, kto ma otwarte serce i jest w zażyłości z Bogiem, to Pana Boga w różnych miejscach i okolicznościach znajduje także tutaj w tym parku. Słowo ma moc. Słowo jest słowem życia. Przyjmujmy to słowo z wiarą, żyjmy tym słowem. Żyjmy namaszczeniem, które Pan Bóg nam dał. Żyjmy y, szczególną łaską Chrztu Świętego, który w nas jest, który nas uczynił dziećmi Bożymi. Abyśmy pro, y, korzystali z prerogatyw dzieci Bożych, synów i córek Bożych. Na nadchodzący czas przyjmijcie Boże błogosławieństwo, serca błogosławię, pozdrawiam. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem.